Prawo i Sprawiedliwość. To nagranie będzie wypuszczone w niedzielę, czyli Tadeusz Rydzyk się do mnie nie odezwał. Mam już informację od swojej gwiazdy z Wrocławia. Lekcje religii wrocławscy radni nie chcą finansować katechezy z budżetu miasta, czyli religii w szkole. Z budżetu miasta. Budżet miasta to są podatki Polaków. Nie każdy chodzi do kościoła, czyli wszyscy wierni finalizują religię. Podatnicy, niezależnie czy chodzi do kościoła, czy nie chodzi do kościoła. To jest kolejne łamanie prawa. PiS oburzone. Czyli Prawo i Sprawiedliwość oburzone jesteście, tak? Chciałbym przedstawić teraz tak, skoro to nagranie jest wypuszczone, to tak o. Minister Sprawiedliwości Zbigniew Ziobro ma wybór. Albo ty idziesz do więzienia, albo Tadeusz Rydzyk idzie do więzienia. Decyduj. Ministerstwo ma wybór. Albo ministerstwo, albo Tadeusz Rydzyk i Kościół. Proszę wybierać. Wybierajcie. Ja daję wam wybór. Daję wam rozum. To jest moje rozwiązanie i ja decyduję, kto może je wykorzystać. Dla prezydenta miasta Wrocławia i radnych słońce świeci dla was, kochani. A dla Prawa i Sprawiedliwości widzę krzyż. Wybieracie światło albo krzyż. Wybieracie Polskę albo więzienie. Także jeszcze dodam do tego, że tutaj też jest łamane prawo. Ze względu na to, że inne ideologie z innych państw sponsorowały ideologię państwa Watykanu, czyli religię w szkole edukacji. Z pieniędzy podatnika, a nie każdy chodzi do kościoła, po raz kolejny powtarzam. Także powinna być religia, powinna być lekcja wiary Jehowych, lekcja wiary prawosławnych, lekcja wiary islamu, lekcja wiary Boga Słońca, wyznania słowiańskiego. No nie ma tego, więc to jest łamanie prawa. To jest następna defraudacja pieniędzy za pośrednictwem Prawa i Sprawiedliwości, posługując się Polakami, tą partią, ze względu na to, że ta partia również została wychowana bez prawa wyboru religii, bez prawa wyboru wiary, więc taką mafią, przestępcą jest państwa Watykanu, czyli Kościół, firma Kościół. Po raz kolejny powtarzam, że do wyboru ma Ministerstwo Polski, ma do wyboru albo Ministerstwa Polski, szczególnie Ministerstwo Sprawiedliwości, albo Tadeusz Rydzyk, który idzie do więzienia. Wybór należy do Was. Dziękuję ślicznie. Tadeuszu Rydzyku, jesteś przestępcą na terenie kraju polskiego. Wykorzystujesz polski rząd do defraudacji polskiego, że tak powiem. Jak to ująć ładnie? Gdzie Beatka jesteś? Zaraz będzie. Zresztą nieważne, dowieź się. No. Już ci pewne osoby z Prawa Sprawiedliwości to kurwa wyryją na czole, Tadeuszu Rydzyku. Ty będziesz przed królem klękał, a ukłony będziesz robił przed moim prezydentem. Mamy defraudacji pieniędzy ze skarbu państwa na rzecz państwa Watykanu, wykorzystując niewiedzę Polaka. Więc będziesz klękał przed królem Polski i ukłony oddawał Tadeuszu Rydzyku przed prezydentem Polski i panią prezydent Polski. Czy to jest kurwa zrozumiałe dla ciebie, człowieku? Także Zbigniewie Ziobro, masz 7 dni, więc radzę wam oglądać moje filmiki. Oczywiście wszelkie prawa i rozwiązania prawne łamania prawa na terenie Polski są zastrzeżone przeze mnie. Jedyny, kto może je wykorzystać, to jestem ja i moje dzieci. <laughs> Ale moje dzieci są nieletnie. Dziękuję. Pa, pa, pa. Aha. A zresztą, Zbigniewie Ziobro, daj ci rozum. Daj ci rozum, człowieku. 7 dni masz. Jeśli po 7 dniach nadal będzie Tadeusz Rydzyk na wolności, nie zostanie zatrzymany do aresztu, do wyjaśnienia sprawy i tak dalej, i tak dalej, to już jest, że tak powiem, po 7 dniach wypuszczę nagranie, które zostanie wykorzystane przez inną partię, przez innych rządzących do tego, żeby zdegradować ministerstwa Polski i zdegradować partię rządzącą. Czy to jest zrozumiałe dla was, Polacy z Prawa i Sprawiedliwości?
Chyba że jesteście z Watykanu. No to za 7 dni, kurwa, wypuszczę taką wiązankę prawną, że Donald Tusk to będzie zacierał ręce. A co do Donalda Tuska, ja mam już inne plany, szczególnie do jego dzieci, bo któryś z jego dzieci, skoro on był prezydentem, że tak powiem, już się rozkręcam. Skoro on był prezydentem Unii Europejskiej, to znaczy, że nie jest głupim facetem. To jest jedna sprawa. Mnie nie interesuje, z jakiej on jest partii, mnie interesuje, jaki on jest człowiekiem i co ma w głowie. Za przeproszeniem, przepraszam, ale mięsko jadłem, niedziela jest. Wyjebane mam, z jakiej partii jesteście wszyscy. Wykurwione mam na to. Rozumiecie? Czy nie? Ja mam wyjebane. Dlatego, Donaldzie Tusku, proszę się do mnie odezwać jak najszybciej, ponieważ będziemy ratować kontynent, szczególnie z twoim dzieckiem, który zna język niemiecki, będzie moim, że tak powiem, tłumaczem, może i nauczy mnie języka któregoś. I wybierz jakąś firmę z Niemiec, która będzie pracować nad ratowaniem kontynentu i udrażnianiem wulkanu. I firma niemiecka, która będzie pracować nad udrażnianiem wulkanu, będzie najsłynniejszą firmą ze względu na to, że uratuje kontynent. Dziękuję ślicznie. Defraudacji już mam. Defraudacji z budżetu państwa polskiego na rzecz promowania ideologii, religii i wyznania na rzecz innego państwa, którym jest Watykan, za pośrednictwem wykorzystania polskiego rządu oraz firmy kościoła z innego państwa. Więc jeśli nie chcecie zadymy i problemów, radzę wam robić to, co ja mówię. Aha. Jarosławie Kaczyński, ty tak nienawidzisz Donalda Tuska. A wiesz dlaczego? Bo ty mu z wiedzą nie dosięgasz nawet do pięt, to jest pierwsza sprawa, bo ty jesteś cofnięty w rozwoju intelektualnym. Zatrzymałeś się w czasie. Jak ja ci mówię, kto ci zamordował brata, a ty wyzywasz partię. Wiesz, że oni mogą ci podać o zniesławienie? Jarosławie Kaczyński? Wiesz o tym? Także ja będę współpracował z głowami, które mają rozum, a nie z głowami, które mają mściwość w głowie. Rozumiesz? Bo jak ja bym potraktował cię twoim rozumem, w tym momencie z tą wiedzą, co ja mam, w ciągu 24 godzin jesteś na dożywociu. W więzieniu. Rozumiesz?
Ale ja wiem, że to nie jest twoja wina, zostałeś tak wychowany, więc ja ci daję rozum. I za przeproszeniem, że tak powiem, wypierdalaj z rządu. Aha, i chcę się spotkać jak najszybciej z córką Lecha Kaczyńskiego.